Opowiadaj, jak ci minęła pierwsza noc na celi?
No, mnie minęła pierwsza noc tak średnio można powiedzieć, taki jakby obuch bym dostał. No na tej, kurde, na tej kolejce, tak zwanej kolejce, czyli tam na tym łóżku tam jakby, to powiem wam szczerze, że kurde tak ciężko było, aniżeli na własnym łóżku, takim mięciutkim, takim kurde.
No czyli miałeś sztywne kojo po prostu.
No sztywne miałem i te materki takie kurde zbite były, że dajcie spokój, a taki miałem fajny sen, no jednej nocy, że tak, miałem tak kebaby, kurde, kebaba sobie zjadłem, kurde, jadłem sobie kebaba, piłem sobie piwko. Normalnie była bajeczka, kurde, ale to co z tego, że miałem taką krótką noc i tego, co mi się śniło, to od razu był dzwonek na pobudkę, drugi był na apel, później o godzinie 20 kolejny apel, jeszcze jakieś wizytacje. A daj ta spokój, kurwa, co tam było, kurwa, kołchoz był normalnie.
Dobra, Jaca, a ty?
Ja się czułem jak w domu.
<laughs> Przyzwyczajony, jo?
No.